Program Trener Osiedlowy AWF realizowany jest od 2009 roku przez Fundację na Rzecz Akademii Wychowania Fizycznego w Poznaniu. Ideą tego przedsięwzięcia jest organizacja bezpłatnych zajęć sportowo-rekreacyjnych, animacji czasu wolnego dla młodych ludzi w czasie wolnym od nauki w oparciu o miejską bazę sportowo-rekreacyjną. Projekt od kilkunastu lat się sprawdza i każdego sezonu na boiska przyciąga tysiące młodych ludzi.
To integracja dzieci przy sporcie, rekreacji, dobrej zabawie i to przede wszystkim dostosowanie środków treningowych do możliwości dzieci. Nie wymagamy od nich rzeczy, które są w podstawie programowej, nie zmuszamy do niczego, bardziej szukamy tego, co faktycznie dziecko chce robić i na co ma ochotę i do czego ma predyspozycję, bo wiadomo, no, osoby na przykład nieco otyłe będą miały problemy z bieganiem, ale już dobrze odnajdą się czy to w badmintonie, czy na przykład w bólach, tak? To są takie rzeczy, które trener musi odkryć. Zadaniem trenera jest zintegrowanie jak największej grupy dzieci na danym boisku poprzez aktywne i atrakcyjne zajęcia.
Oczywiście trener osiedlowy AWF nie pomija Winograd. Jest kilka lokalizacji, na których można się sportowo wyszaleć. Co ważne, zajęcia po zimowej przerwie wróciły na boiska.
Boisko przy Szkole Podstawowej 66 na osiedlu Przyjaźni. Jest to boisko przy Zespole Szkół na osiedlu Zwycięstwa oraz przy Szkole 11 na osiedlu Wichrowym Wzgórzu. Te lokalizacje gwarantują też to, że jest dużo dzieciaków. No i mamy nadzieję, że będzie im się ćwiczyć fajnie, przyjemnie, a przede wszystkim atrakcyjnie, że znajdą swoją drogę w aktywności fizycznej, nie ślęcząc gdzieś przed komputerem, czy to <laughs> na wirtualnych lekcjach, czy przed grami komputerowymi, a właśnie na boisku podczas zdrowej rywalizacji, aktywności fizycznej, no i atrakcyjnym spędzeniu czasu wśród rówieśników.
Jak powiedział nam Szymon Rakowski, pomysłodawca projektu, program okazał się strzałem w dziesiątkę i idealnie wpisał się w potrzeby poznaniaków. Dodatkowo kluczem do sukcesu okazał się sposób prowadzenia zajęć. Po prostu to działa.
To bardzo duża otwartość i taka zasada empowerment, czyli tworzenie, czyli współtworzenie treści przez samych ćwiczących. Jeśli dzieciak faktycznie znajdzie jakąś aktywność, która mu odpowiada, my robimy wszystko, żeby zapewnić sprzęt do takiej aktywności, ale też z drugiej strony na naszych zajęciach poznaje zabawy, <laughs> gry, które są w chwili obecnej trochę zapomniane. Kto z nas w chwili obecnej widział, żeby WF-ista grał w sztekla, czy na przykład w pierścieniówkę. To są gry i zabawy, które studenci Akademii Wychowania Fizycznego, która jest współrealizatorem tego projektu, dowiadują się na zajęciach, szczególnie z gier i zabaw, czy gier i zabaw tradycyjnych, zajęciach z olimpizmu. To są rzeczy, które Każdy WF-ista powinien, doskonaląc się, kształcić. Oczywiście różnie jest, są również WF-iści z powołania, oni realizują fantastyczne lekcje, ale wydaje mi się, że kluczem sukcesu tego trenera jest to, że tam nie ma ocen, nie ma odliczenia, nie ma takiej ścisłej dyscypliny. Mam nadzieję, że dzieciaki będą się dobrze bawić. Mamy świeżych, nowych trenerów również w naszych szeregach, ale też i tych sprawdzonych w poprzednich latach. Mam głęboką nadzieję, że po pierwsze trener utrzyma się jako zadanie miasta, a po drugie, że nasze dzieciaki, poznańskie dzieciaki będą się przy nim naprawdę dobrze bawić, bo w zeszłym roku odnotowaliśmy rekordy, jeżeli chodzi o frekwencję. Mam nadzieję, że w tym roku będzie podobnie.
Wszystkie szczegółowe informacje dotyczące programu znajdą Państwo na stronie internetowej www.trener.awf.poznan.pl w zakładce trenera osiedlowego. Tam znajdą Państwo godziny zajęć, w których są wypunktowane lokalizacje oraz godziny pracy trenera. Gorąco polecamy.